Dlaczego nie ma dwóch? Najpierw posłuchajmy Ewagriusza. I podobnie jak w tym świecie nie ma żadnych dwóch Boga i człowieka, lecz jest jeden Bóg ze względu na samego siebie oraz jeden i ten sam człowiek ze względu na nas. Tak samo też w jego świecie nie ma żadnych dwóch Boga i człowieka, lecz jeden. Bóg dlatego, że jest Bogiem i człowiek Bóg ze względu na Boga stał się człowiekiem. Dlaczego nie ma dwóch? Osobno Boga i osobno człowieka. Bo jest jeden, Bóg człowiek. Tak to właśnie Bóg wymyślił. Ale jak pięknie o tym pisze Ewagriusz. Może warto jeszcze raz wrócić do tego, co przeczytałem i usłyszeć to na nowo.